Witajcie, Młyn z tej strony. E, oto szlak fortyfikacji nadmorskich, czyli z Górek Zachodnich do Stogów. Pozdrawiam. Tutaj, zaraz naprzeciwko parkingu, pojawia nam się pierwszy z bunkrów z fortyfikacji nadmorskich właśnie. Tam jest jakaś tabliczka i tam gdzieś widziałem jeszcze jeden taki bunkier. Czas zajrzeć do środka. Oczywiście pełno butelek i nic. Niestety już trochę długo trzeba iść taką drogą. W pobliżu tego szlaku mamy, słuchajcie, ujście Wisły Śmiałej, gdzie oczywiście warto zboczyć, dlatego to robię. Oto ujście Wisły Śmiałej i jakiś napis dziwnego influencera od hikingu. Idealne miejsce na przerwę. Tu widać na morze i gdzieś tam w oddali są Stogi, czyli cel tej wędrówki. Z powrotem na szlaku. Tu już jest naprawdę ciekawie. Jest jakaś wieża, jakiś bunkier. Aha, nic takiego podziemnego, tylko dziura. No super. Tak wygląda od środka. Uwaga, wchodzimy. Puk, puk. O dziwo. Nie chciałbym tu mieszkać. Żubry są w tym lesie. Piękne spotkanie z panem Dzięciołem. Dzień dobry. Nie będę przeszkadzać. Dotarłem do chyba najciekawszego miejsca tego szlaku póki co. Uff, trzeba zejść tam na dół. Tu jest jeszcze coś. Aha, bo tam jest zejście. No dobrze. Aha, to tylko to. Jest to jakieś stanowisko baterii leśnej. tysiąc dziewięćset jedenasty rok. Wchodzimy. No mogłem włączyć latarkę. Trochę creepy. Zostały cztery kilometry do końca szlaku. A tu kolejne miejsce, do którego można wejść. Wygląda dokładnie tak samo jak to poprzednie stanowisko. Aha, jakbym tutaj wkleił filmik z tamtego, z tamtej poprzedniej... Jezu, ile sraj taśmy. Jakbym tutaj wkleił ten poprzedni filmik e, z tamtego stanowiska baterii, to nikt by się nie skapnął, że to, że to jest inna. Tam była bateria e, leśna z tysiąc dziewięćset jedenastego, tutaj tysiąc dziewięćset piętnasty wiejska. Las, bliskość morza i bliskość ujścia Wisły Śmiałej już uczyniają ten szlak pięknym miejscem na taką półdniową wędrówkę, ale te fortyfikacje to jest coś zdumiewające. Tak, zdumiewające są te fortyfikacje, a tutaj w pobliżu pięknych wydm zbliżamy się do plaży. No, no właśnie, tam, tam jest to ujście Wisły Śmiałej, gdzie byłem na początku tego filmiku.
Tu już się rozstaję z moim kijkiem. Przede mną ogromny schron dowodzenia baterii wydmowej. Wejść niestety się nie da, ale robi, robi wrażenie. Kolejna atrakcja, słuchajcie. Niestety się tam nie przycisnę, ale, ale puszki i tak tam są. Tu powstaje jakaś droga. Kolejny ciekawy obiekt. Niestety nie jest podpisany. Tak się prezentuje u góry. Powoli schodź młynie. Można zajrzeć do środka. U, może jeszcze dalej do środka. Dobrnęliśmy, właściwie ja dobrnąłem do czegoś takiego. To zawodzące miejsce jest miejscem, w którym się cofam. A to miejscówka, którą wcześniej pominąłem. Też da się tu wejść. E, tam w ogóle widać w oddali most Jana Pawła drugiego. To wszystko jasne. Przez to, że tutaj jest jakiś remont drogi, to przegapiłem to. Cieszy mnie, że wreszcie idę jak należy. Piękny staw. Tak, dobrze go ująłem. Piękny. Ten szlak miał, słuchajcie, osiem kilometrów, ale wyszło trochę więcej przez zboczenia. A ja jestem właśnie w drodze do Olsztyna i zapraszam na Instagrama na fotorelację. Pa, pa.